Można śmiało powiedzieć, że mijająca kadencja obecnego samorządu była dla Gostynia przełomowa. Po ponad 20 latach miasto doczekało się historycznego otwarcia obwodnicy drogi wojewódzkiej nr 434 i, co równie ważne, rozpoczęła się budowa obwodnicy drogi krajowej nr 12. Od grudnia 2023 roku wszyscy możemy korzystać z ponad 8-kilometrowego odcinka obwodnicy drogi wojewódzkiej 434, na którą składają się nowe ronda, most, wiadukt kolejowy oraz bezkolizyjny węzeł na skrzyżowaniu z krajową dwunastką. Wybudowanie tej ważnej drogi spowodowało znaczące wyprowadzenie ruchu pojazdów z centrum Gostynia. W ubiegłym roku ruszyła też budowa obwodnicy Krajowej Dwunastki. Ta droga będzie miała aż 17 km i będzie omijać Gostyń od strony północnej. Ostatnie lata to jednak nie tylko spektakularne inwestycje drogowe, ale też szereg mniejszych, ale równie ważnych społecznie zadań, jak choćby ścieżki rowerowe. Od kilku lat na dwóch kółkach można bezpiecznie przejechać choćby z Gostynia do Kunowa. Połączyliśmy też Gostyń i dolną część Krajewic, a kolejny odcinek ścieżki powstał od ronda biznesu w kierunku strefy gospodarczej w Czachorowie. W miarę możliwości gostyński samorząd wspiera też inwestycje realizowane przez powiat gostyński czy województwo. Przykładem takiej współpracy może być remont ulicy Strzeleckiej w Gostyniu, który od lat był wyczekiwany przez mieszkańców. W podobny sposób wyremontowano blisko 900-metrowy odcinek drogi Krajewice-Ziółkowo. Dofinansowano remont chodnika w Kosowie i Czajkowie oraz przebudowano drogi Gola-Czajkowo i Stary Gostyń-Stankowo. Bardzo ważna z punktu widzenia ruchu samochodowego w gminie była też budowa Alei Niepodległości, na którą samorząd pozyskał jedno z największych dofinansowań drogowych. Ponadto trwają prace projektowe nad alternatywnym wyjazdem ze strefy gospodarczej w Czachorowie w kierunku Wrocławia. Ta budowa ma się zakończyć jeszcze w tym roku. Mijająca kadencja to jednak nie tylko inwestycje. Od lat samorząd Gostynia wspiera strażaków i policjantów w zakupie nowego sprzętu, pomaga szkołom, przedszkolom, finansuje działalność organizacji pozarządowych, a także inwestuje w sport i kulturę. Wszystko po to, by mieszkańcom żyło się lepiej, a przyszłe pokolenia miały jeszcze lepszy start niż ich rodzice czy dziadkowie. Więcej o inwestycjach w gminie Gostyń przeczytasz w Gostyńskich Wieściach z Ratusza.